Jesteśmy w Dąbrówce koło Poznania, w centrum Cosentino. My wybraliśmy już swój blat, dzisiaj go zobaczymy na żywo. A jest ze mną Andrzej, witam.
Cześć, bardzo miło.
Przybliżysz nam miejsce, w którym jesteśmy, co możemy tu zobaczyć i nie wiem, jak tutaj do Was dotrzeć, co zrobić.
Tak jest. Znajdujemy się w Centrum Logistycznym Cosentino w podpoznańskiej Dąbrówce. Na świecie mamy 130 takich centrów. W Polsce jest to trzecie centrum logistyczne oraz już w tym roku otwieramy czwarte. Pierwsze powstało w Warszawie, później w Katowicach, teraz Poznań i jeszcze w tym roku hucznie otworzymy Gdyńskie Centrum.
Nieźle. Czyli ktoś z Białegostoku będzie miał najbliżej do Warszawy, żeby zobaczyć Wasze produkty.
Tak, zdecydowanie tak.
Ale ze Szczecina zaproszę Cię pewnie klientów do Poznania.
Do Poznania. Tak jest.
Super. No my wybierając blat mieliśmy mały, mały wzornik, na podstawie którego szukaliśmy idealnego rozwiązania. Rozumiem, że tutaj możemy przyjechać i zobaczyć duży, gotowy arkusz, z którego ten blat czy inne materiały są przygotowywane.
Tak jest. Taki wzornik jest dobry, żeby się zainspirować, natomiast ja zawsze polecam, aby przyjść z taką próbką, zobaczyć wielkoformatową powierzchnię, która w pełni oddaje piękno i potencjał naszego materiału.
Jasne. Czy musimy się wcześniej umawiać, żeby tutaj przyjechać? Jak się skontaktować?
Tak, warto się umówić wcześniej, żeby mieć dedykowanego dla siebie handlowca, który podpowie najlepszy materiał, który będzie dostosowany do Twojej powierzchni.
I w danym momencie będzie miał po prostu czas, żeby się nami zająć.
Dokładnie.
Super.
Obecnie mamy tu ponad 2000 płyt, ponieważ jest to jedno z większych centrów, które mamy w Polsce, 4000 m2, więc jestem pewien, że wybierzemy coś idealnego do Waszego showroomu.
No to my lecimy oglądać nasz wybrany blat w takim razie.
Zapraszam.
To słuchajcie, jakie materiały możemy na blat u Was wybrać?
Mamy wiele materiałów, począwszy od kamienia naturalnego, poprzez mineralną powierzchnię hybrydową, kończąc na powierzchni ultrakompaktowej. Ale kamień naturalny zdecydowanie jest najstarszy, więc chciałbym właśnie zacząć od tego materiału. Tutaj klient będzie miał u siebie na blacie to, co stworzyła natura, więc to jest z jednej strony wada, a z drugiej strony też fantastyczna zaleta, tak? Ponieważ jest to wzór unikatowy i niepowtarzalny.
Jeśli chodzi o naszą kolekcję Sensa, którą właśnie masz w ręku, jest to kolekcja pokryta naszą impregnacją Sengard. Dajemy 15-letnią gwarancję na to, że nie trzeba już ponownie impregnować tych kamieni. Są to zarówno granity i kwarcyty sprowadzane z Indii oraz z Brazylii. Kolejną ważną rzeczą, jeśli chodzi o kamień naturalny sam w sobie, jest ogromne możliwości, jeśli chodzi o powierzchnię, ponieważ możemy sobie, dokładnie wykończenie, możemy sobie wybrać poler, mat, satynę, różne struktury.
Wykończenie. Każdy z nich możemy w takiej strukturze wykonać.
W większości tak, możemy sobie wybierać różne struktury. Ważną rzeczą jest, może nie konkretnie w kolekcji Sensa, ale w innych kamieniach naturalnych, tak jak onyksy czy kwarcyty, są to kamienie przezierne, czyli możemy je podświetlać.
Ten efekt podświetlenia robił niesamowite wrażenie na targach, więc to jest na pewno duża zaleta kamienia, ta możliwość podświetlenia.
Co tak, robi fantastyczny efekt na okładzinach ściennych, gdzie kamień może pełnić funkcję lampy. Jest ogromna wartość. Kolejnym materiałem jest mineralna powierzchnia hybrydowa, czyli Sileston. Jest to materiał, który składa się z wielu różnych wysokiej jakości minerałów, który jest złączony żywicą.
Mhm. Mhm.
Jest to materiał o tyle ciekawy, że jest tutaj, jak sobie zobaczysz, jest barwiony w masie, co jest też ogromną jego zaletą.
Mhm.
Ma wiele grubości, bo 12 mm, 20 mm, 30 mm.
Mhm. Okej, a mniej też?
Nie.
Niestety nie.
Aha, okej, to pytanie...
Właśnie to jest różnica.
Najcieńsza grubość jest 12 mm. Przez to, że ma w sobie tą żywicę, jest też bardziej elastyczny, przez co bardzo odporny na uszkodzenia mechaniczne oraz można go zaoblić w takich materiałach jak nasze zlewy.
Mhm. Jasne. A jeżeli chodzi o odporność?
Materiał jest odporny na plamy i na to również dajemy gwarancję 25 lat.
Mhm.
Ze względu na to, że ma w sobie tą żywicę, niestety nie położymy na to garnków bezpośrednio z kuchenki, tak?
Z gazem. Mhm.
Ponieważ jest tam, może być tam olej, który może rozgrzać nawet do 200 stopni i wtedy mogą nam zostać kółeczka.
Mhm, mhm, mhm. No nie ukrywam, że to jest właśnie dla mnie ważny argument, który tutaj się kieruje, żeby
Dodajmy.
Jasne.
było i ta odporność na przebarwienia i właśnie możliwość kładzenia bezpośrednio mocno nagrzanych rzeczy.
Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o to, Gdzie możemy zastosować powierzchnię hybrydową? Przez to właśnie, że ten produkt zawiera w sobie żywicę jako to spoiwo, to lepiszcze cząstek mineralnych oraz materiałów pochodzących z recyklingu, bo i tym się chwalimy, że ten produkt taki składnik zawiera. Niestety nie jest to produkt, który możemy zastosować na zewnątrz, ponieważ żywica jako materiał organiczny reaguje na promieniowanie UV, utlenia się w pewnym stopniu i zmienia zabarwienie. Także jest ryzyko, że jeżeli taka powierzchnia będzie narażona na ciągłe promieniowanie czy silne promieniowanie słoneczne, po prostu taki produkt się odbarwi.
Czyli, ale jeżeli będzie w domu na wyspie, to też trzeba brać pod uwagę, że w miejscu nasłonecznionym ta barwa może się tylko delikatnie zmienić gdzieś tam.
Czyli myślę, że po wielu, wielu latach może się zdarzyć, jeżeli lokalizacja jest taka, że rzeczywiście cały czas w jednym miejscu na blacie grzeje to słońce bezpośrednio, a druga część blatu jest zawsze zacieniona, może się różnica w tonacji pojawić, aczkolwiek nie sądzę, że jakaś istotna. Zdecydowanie Silestone nie jest produktem przeznaczonym do aplikacji zewnętrznej.
No właśnie, ale coraz częściej wychodzimy z kuchniami czy z salonami na zewnątrz, więc te materiały też jednocześnie są przenoszone, więc...
Zastąpiliśmy kwarc innymi minerałami, które są znacznie bardziej ekologiczne, ponieważ dodajemy też minerały pochodzące z recyklingu, tak jak zrecyklingowane szkło czy porcelana, tak? I te minerały są znacznie bardziej przyjazne dla człowieka w obróbce.
Jasne.
Dodatkowo przy produkcji używamy wody, która jest obiegiem zamkniętym oraz w 100% energię pochodzącą z odnawialnych źródeł.
Ja wiem, że tutaj u Was ta dbałość o środowisko jest ogromna, ale powiedzcie jeszcze o tym ostatnim dektonie materiale.
Tak, bo to jest to, co właściwie najbardziej Cię interesuje, ze względu właśnie na te gorące garnki, ale wisienkę na torcie zostawiliśmy na samym końcu. Tak, Dekton jest to technologia, można powiedzieć, XXI wieku, ponieważ jest to materiał naturalny w takim sensie, że występują tu tylko i wyłącznie naturalne minerały.
Nie ma tej żywicy.
Nie ma tej żywicy. Te minerały są po prostu jeszcze raz zmielone, poddane wysokiemu ciśnieniu, spada na każdą płytę prasa, która wytwarza ciśnienie 25 tysięcy ton. I później taka płyta trafia do pieca, gdzie te minerały się topią i łączą się ze sobą.
Żeby to zwizualizować, jak potężna jest ta prasa i jak ta technologia jest zaawansowana, wyobraźcie sobie, że na slab 1 o powierzchni około 5 metrów kwadratowych spada ciężar Równy 2,5 wieżom Eiffla. To jest mniej więcej taka masa. Także potężna siła sprasowuje te minerały do tego stopnia, że w zasadzie jest to materiał, który ma zerową porowatość. Tutaj nie ma żadnych por wewnętrznych. No i to determinuje dalej niesamowite właściwości tego materiału. Właściwie można powiedzieć, że jest to materiał niezniszczalny i niemalże wieczny.
Oraz mnogość zastosowań ze względu na różne grubości. Tutaj zaczynamy już od 4 mm.
Czy to jest grubość, którą możemy zastosować na fronty?
Dokładnie, na fronty, na ściany, później 8 mm na podłogi, na fasady.
Na ściany.
Od 12 mm zaczynamy już grubości nablatowe, czyli 12 mm, 20 mm oraz 30 mm. W Polsce rzadko spotykany, ale jednak w Stanach Zjednoczonych wciąż 30 mm blaty cieszą się bardzo dużym powodzeniem.
Dzięki temu produktowi właśnie możemy już w 100% powiedzieć, że jesteśmy firmą, która dostarcza materiały mineralne, architektoniczne do pokrycia także dużych powierzchni płaskich, ponieważ właśnie mamy grubości, które potem służą do pokrycia wielkich powierzchni ścian, podłóg, właśnie frontów mebli i tak dalej. Także mamy kompleksową ofertę architektoniczną, mineralną, tak żeby wyposażyć właściwie całe wnętrze, całą kubaturę.
A jak tutaj te przebarwienia też nie będzie nic występowało?
Słuchaj, tutaj jest praktycznie już zerowa porowatość, więc ogromną zaletą tego materiału na przykład jest na fasady to, że możemy w bardzo łatwy sposób zmywać nawet graffiti. Więc absolutnie jakakolwiek chemia, jakiekolwiek plamy nie mają szans z Dektonem.
Ponadto jest to materiał nieprawdopodobnie twardy. 7. stopień w skali Mohsa. Co to oznacza? My możemy spokojnie na takim blacie kuchennym kroić nożem. Tylko trzeba uważać na jedną rzecz, że w momencie, kiedy kroimy bezpośrednio, bez użycia deski jako podkładu, nóż stalowy może nam się stępić. Krojąc na tym materiale, z dektonem nie stanie się kompletnie nic, ale opiłki metalu mogą się pojawić. Stąd zawsze przestrzegam klientów, uważajcie na drogie stalowe noże, bo można je po prostu zepsuć.
No ja nie ukrywam, że i tak nie kroję bezpośrednio na blacie.
Boisz się. <laughs>
Nawet ten dźwięk nie jest przyjemny.
Też mam problem z dźwiękiem, ale
Ale ciasto i podobne rozwiązania często faktycznie wykonujemy bezpośrednio na blacie, co dla nas też jest wygodne niż właśnie stosowanie jakichś podkładów.
No ale ten gorący garnek mnie przekonuje,
Więc czy
Gorący garnek czy nie wiem,
więc...
blaszka z piekarnika też rozumiem, że tam do 230 stopni, jeżeli będzie
blaszka z piekarnika. Jak najbardziej, jasne.
Spokojnie, spokojnie.
rozgrzana, nie jest to kłopot.
Jasne, bo tutaj nie ma...
Ten materiał w procesie produkcji przechodzi przez piec, w którym jest wypalany w gigantycznej temperaturze niemalże 1200 stopni, co powoduje, że on w zasadzie się nie boi wysokich temperatur, on już jest zahartowany.
Jasne.
Najpierw działa maksymalne ciśnienie, a potem maksymalna temperatura w gigantycznym piecu, który ma 200 metrów długości.
Także dzięki temu uzyskujemy tak zaawansowany technologicznie wyrób do zadań specjalnych, jak my to mówimy.
Tak jest. Mam dla Ciebie jeszcze ciekawą propozycję, jeśli chodzi o fronty. Co prawda nie są to fronty 4 mm, ale 8 i 12 mm. Ryfle. Ryfle w segmentach 3 metry na 45 cm. Oczywiście z naszej powierzchni ultrakompaktowej. Jak już wspomniałaś, ryfle wciąż twardo trzymają się na topach.
Zmieniają się, bo ryfle dają tą możliwość, że są miłe w strukturze, ludzie szukają tej struktury, ale też grają światłem, co też tworzy efekt kuchni, ale fakt, że myślałam, że już będą wychodzić właśnie po targach, a jest ich ciągle coraz więcej i do tego stopnia, że właśnie tworzą taki cały wizualny efekt.
Tak, tak. Dokładnie. Przy tych frontach ze względu na większy ciężar 8 i 12 mm, pamiętaj, żeby użyć już solidniejszych zawiasów i dokładnie, mocnych korpusów.
Dodatkowo wzmocnić szafkę.
Zapraszam Cię do łazienek. Jeśli chodzi o rozwiązania łazienkowe, polecamy Wam gotowe produkty, zarówno z powierzchni hybrydowej, jak i powierzchni ultrakompaktowej. Wymiary blatu możecie sobie dopasować według własnych potrzeb, bo właściwie ograniczają nas długość płyty, czyli 320 cm. Wymiary mis mamy ustandaryzowane, tak samo jak ich głębokość. Możemy tutaj regulować długość, mamy do wyboru długość tego tak zwanego fartucha, ale możemy dodać wiele rzeczy, takie jak dozownik na mydło, czy właśnie otwór pod podręcznik. Chciałbym Ci pokazać również nasze wspaniałe brodziki, które są tutaj piaskowane, więc nie ma problemu, że nie ma takiego zagrożenia, że się poślizgniesz na naszym kamieniu. Są różne opcje, zarówno wpuszczane w posadzkę, wtedy masz fantastyczny efekt podłogi, brodzika i ściany w jednym kolorze, również nakładane.
Mówiliśmy wcześniej o materiale naszym mineralnym ultrakompaktowym, jakim jest Dekton, i właśnie ten materiał nadaje się na fasady. W zasadzie wyłącznie ten polecamy na fasadę ze względu na jego niesamowite właściwości i odporność na wszelkie czynniki atmosferyczne, na działanie substancji chemicznych, odporność na uderzenia, na promieniowanie UV i także na zabrudzenia czy przyczepialność materiału organicznego.
Temat fasad z materiałów mineralnych jest niezwykle ostatnio modny.
Mhm.
Czuję to codziennie właściwie, ponieważ mnóstwo architektów przychodzi do mnie ze swoimi projektami, gdzie chcą właśnie zaimplementować nasz materiał mineralny Dekton na fasady wentylowane, ale także naklejone. Przy czym my wentylowane, tu jest taki przykład, to jest mock-up właśnie fasady wentylowanej na podkonstrukcji aluminiowej.
Mhm.
Te głównie promujemy z kilku względów, o których mam nadzieję, że za chwilę jeszcze będę mogła powiedzieć.
Okej, a jeszcze jedno, co mi się od razu nasuwa, bo no też widzę coraz większe zainteresowanie takimi kuchniami letnimi. Czyli rozumiem, że możemy przenieść to też do takiej kuchni letniej całorocznej.
Jak najbardziej. Idealnie Dekton nadaje się na chodniki, okładziny czy wyłożenie dna basenów, do wszelkich aplikacji zewnętrznych i tak zwanej małej architektury ogrodowej, pylonów, murków i właśnie też kuchni letnich chociażby.
Mhm.
Materiał architektoniczny genialny, na który dajemy 25 lat gwarancji, niezmienności właściwości fizykochemicznych w czasie. To jest jego kluczowa zaleta, jest super trwały. A mówiąc tutaj, wracając do fasad, powiem jeszcze, że taka fasada jest właściwie bezobsługowa. Co to oznacza? Czyści się w zasadzie poprzez opad deszczu. Nie trzeba jej właściwie czyścić w żaden sposób, ponieważ taka fasada nigdy się nie zazieleni, nie porośnie mchem, nie przyczepia się żadna substancja organiczna.
Mhm. Wiem, o czym mówisz, <laughs> bo mierzę się z tym co roku, więc
Tak, ponieważ jest to materiał o niemalże zerowej porowatości.
okej.
Także jest to kolejna propozycja, bardzo ciekawa propozycja na rynku spośród wielu innych okładzin fasadowych, które są dostępne. Mam czasem wrażenie, obserwując to, jak bardzo się nasz rynek fasad i w ogóle rynek budowlany zmienia, że klienci są już troszeczkę zmęczeni innymi tradycyjnymi formami opakowywania budynku. Weźmy pod uwagę to, że fasada dla budynku jest w zasadzie tym, czym dobry makijaż dla kobiety. Także można nawet świetny budynek o wysokim standardzie, świetnie w środku wyposażony, zmarnować można ten potencjał poprzez źle dobraną czy bardzo banalną fasadę ze źle dobranymi materiałami. Tu zdecydowanie mamy materiał mineralny, który podbija prestiż budynku, szczególnie jeśli chodzi o fasadę wentylowaną, mamy wtedy jeszcze efekt głębi takiego budynku, ta kubatura jest bardziej wyostrzona. Oczywiście można by jeszcze mówić o polepszeniu właściwości termicznych budynku, bo tworzymy tutaj kolejną warstwę pomiędzy murem a fasadą, jest pustka powietrzna i to również ma kolosalne znaczenie w późniejszej eksploatacji takiego budynku.
Mhm. Jasne.
Także aspekty wizualne Prestiż, piękny design idą tutaj w parze z parametrami technicznymi, czyli funkcjonujemy tutaj na skraju tak naprawdę branży budowlanej i branży designerskiej i my tutaj w tą właśnie dziedzinę się wbijamy i coraz nie zamykamy się absolutnie.
Mhm. Nie zamykacie się tylko do wnętrz, zdecydowanie.
Dodam tylko, że w Polsce w zasadzie temat jest dosyć nowy.
Mhm.
Te aplikacje się mniej więcej od 2-3 lat pojawiają na rynku, tutaj lokalnym. Natomiast na zachodzie fasady wentylowane z naszego Dektonu to jest temat, który toczy się już od ponad 10 lat. To znaczy dokładnie tyle, ile ten produkt jest na rynku, ponieważ wypuściliśmy go na rynek w 2013 roku. Dodam jeszcze jedną ważną rzecz, myślę, że ważną pod względem dbałości o nasze środowisko, bo nie jednemu z nas na pewno leży to na sercu. Mianowicie Dekton jest produktem, który posiada certyfikat neutralności węglowej. Ten certyfikat został wydany w 2019 roku, także każdy, kto sobie taką fasadę zamontuje, czy jakąkolwiek inną aplikację z tego materiału, może być pewien, że ten surowiec jest produkowany w sposób bardzo restrykcyjny, z ogromną dbałością o to, żeby na każdym etapie produkcji ten ślad węglowy był jak najniższy.
Mhm.
Także to są jego, można powiedzieć, główne zalety, ale też ten aspekt ideologiczny ma dla nas jako Cosentino kolosalne znaczenie.
Czy możemy gdzieś w Polsce zobaczyć w naszej okolicy takie realizacje?
Jak najbardziej możesz zobaczyć je praktycznie już w całej Polsce i są to zarówno obiekty komercyjne, jak i inwestycje indywidualnych inwestorów. Są to zazwyczaj wille o podwyższonym standardzie. Jeśli chodzi o obiekt komercyjny, to tutaj zdecydowanie poleciłabym udać się do Międzyzdrojów, ponieważ popełniliśmy tam, mówiąc potocznie, bardzo duży i piękny projekt apartamentowca usytuowanego przy samym molo, gdzie zużyliśmy 4000 metrów kwadratowych naszego materiału.
Mhm.
Także projekt robi niesamowite wrażenie. Mam nadzieję, że kiedyś zobaczysz to na żywo, bo naprawdę jest co oglądać.
Wiem, gdzie szukać w takim razie.
Także jesteśmy z tego projektu niezwykle dumni. Jest to na ten moment największy nasz polski projekt fasadowy.
Taka realizacja.
Mam nadzieję, że nie ostatni.
Okej.
Kochani, to była ogromna przyjemność gościć Was tutaj. Cieszymy się bardzo, że mogliśmy Wam pokazać kawałek świata, naszego świata hiszpańskich mineralnych powierzchni architektonicznych najwyższej jakości.
Dziękujemy za ogrom wiedzy, którą nam przekazaliście.